Dobra, dzwonimy do Dadasia, no. Króla pierwszego, no. No, mam mogę dzwonić, no. Halo, halo, halo! Dziadzia? Dziadzia? Dzwonimy. Zobaczymy.
No zdążyłem?
DZIADZIA?
Halo!
DZIADZIA?
Nie wiem, no kto dzwonił? Ty dzwoniłeś, kto dzwonił?
DZIADZIA? DZIADZIA? Halo, DZIADZIA?
No nie wiem, no jesteś?
No, DZIADZIA? Halo? Halo?
Kolumna włączona, no halo!
DZIADZIA? Halo, DZIADZIA? <laughs> Złączył się. Czekajcie jeszcze raz. Dobra, czekajcie. Czekajcie jeszcze raz. Dobra, dzwonimy. Dobra, nie, bo się zdenerwuję, no. Cicho, cicho. Czekaj, to? Draga, dzwoni. No, dobra. Mam? Halo?
No kurwa, nareszcie, tak?
DZIADZIA?
No nie, kurwa, wnuczek!
Jak tam, DZIADZIA?
<laughs> Co, co ci jest?
No ja, ja se robię, no.
Ty co, już się posi...
Trzeba trochę pożartować.
Już się posiliłeś? No kurwa, ja nie jestem, ja nie jestem zły, spoko.
Babcia poszła spać. No.